Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar, witam w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii, programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Słuchajcie, nadszedł ten dzień i to nie święta, nie dzień babci, nie dzień matki i nie dzień kota, który nawiasem mówiąc jest wtedy, kiedy moje urodziny, tylko ankieta zarobków i nazewnictwa stanowisk w branży C N C dwa tysiące dwadzieścia sześć! Tak, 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 coroczna ankieta startuje. Jeżeli wiecie, o co chodzi, na dole w komentarzu już jest link. Jeżeli nie wiecie albo chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam do odcinka. Słuchajcie, ankieta zarobków i nazewnictwa przeprowadzana jest corocznie od trzech lat. To jest nasz czwarty już rok. Na początku to był taki, o, ho, zobaczę, ciekawe co się stanie, ale okazało się, że jest to hit, bo wszyscy chcemy wiedzieć, ile powinniśmy zarabiać. No nie oszukujmy się, mało kto z nas chodzi do pracy dla przyjemności, chociaż mam nadzieję, że są i tacy z Was. Ale na pewno wszyscy z nas cieszą się z kasy, którą dostajemy tam do dziesiątego czy do końca miesiąca, zależnie od, zależnie od warunków. Więc y, ankieta y, ma za zadanie po pierwsze zobaczyć, ile powinniśmy zarabiać, ale po drugie też, jak nazywają się nasze stanowiska i mm, na ile one są nazwane źle. Więc zaczęło się tylko od prostych pytań, ale z roku na rok dzięki live'om dodaliśmy sporo pytań, które pozwolą Wam lepiej określić to, ile faktycznie Wy powinniście zarobić. Czyli na przykład padło pytanie o to, iluzmianowa jest to praca. Padło pytanie, jak długo jesteście w danej firmie, a nie tylko ogólnie w branży. Padło pytanie, ile języków wykorzystujecie, bo to wszystko może wpłynąć na Waszą wypłatę. Jest to, jak wspomniałem, czwarta edycja. Poprzednie trzy edycje możecie znaleźć na kanapie. Wystarczy, że wpiszecie zarobki J. Jszyndlar w Google, w YouTube'a, albo wejdziecie na playlistę, którą przygotowałem specjalnie w tym celu. Też jest zalinkowana gdzieś, gdzieś poniżej. Albo wejdźcie po prostu na mój kanał i na playlistę, tam też jest. I z roku na rok tych informacji jest coraz więcej. Ja z roku na rok później siadam i spędzam no, pełne osiem godzin praktycznie po to, żeby przygotować dla Was tabele przestawne, w oparciu o które jestem w stanie przeanalizować dla Was dane. I oprócz tego, że te dane są przeanalizowane, oczywiście dostajecie dostęp do surowego pliku, w którym sami możecie wyciągnąć dane, które są dla Was najbardziej potrzebne, czy to poprzez arkusz Google, czy to lokalnie przez arkusz Google, przez filtry własne, a lokalnie no to już możecie zrobić z tym cokolwiek chcecie. Jak też po kilku miesiącach pojawia się zwykle takie dokładniejsze zestawienie w P D F-ie, które można łatwiej przeczytać, a nie tylko oglądać film. Ono jest udostępniane tam na Facebooka, Planalpu będą na pewno informacje.
bo robię to we współpracy oczywiście z firmą Aplanalp. Czy coś więcej istotnego? To, że mieliśmy średnio po siedemset wyników w ostatnich latach i tak rozsądnie patrząc te pięćset wydaje mi się już dosyć miarodajne, bo pozwala nam wskazać przynajmniej po kilka, kilkanaście osób z każdego województwa, z każdego rozmiaru miasta, z każdej wielkości, to to samo co rozmiar miasta. Generalnie jakie były pytania, na pewno widzieliście, a jeżeli nie widzieliście, no to możecie je zobaczyć w ankiecie, w ankiecie z tego roku. Jeżeli to nie problem, podeślijcie też tą ankietę kolegom i koleżankom, którzy są w branży, bo im nas więcej, tym bardziej miarodajne będzie to badanie, a im bardziej będzie miarodajne to badanie, tym bardziej jako właściciele firm będziecie wiedzieć, co zaoferować nowemu pracownikowi, a jako pracownicy będziecie wiedzieć, ile moim zdaniem, a właściwie nie moim, co waszym wspólnym zdaniem, powinniście zarabiać. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Słuchajcie, chciałbym jeszcze Was prosić o kilka minut. Jeżeli nie wypełniliście ankiety, to na dole, przypominam, jest link. Mam nadzieję, że w tym roku zbierzemy tak dobre wyniki jak w ostatnich trzech latach, a jeżeli nie, to przynajmniej dość dobre. No i co? No i odnośnie tak dalszych informacji, to jeszcze w lutym przypomnę Wam o ankiecie pewnie nieraz, a na początku marca myślę, że to już będzie moment, kiedy powinniśmy mieć wszystkie wyniki, więc na początku marca doczekamy się wielkiego zestawienia, jak też udostępnię Wam gotowy, surowy arkusz, w którym sami będziecie mogli określić filtry zgodne jakby z Wami i zobaczyć, ile Wy powinniście zarabiać, bo to jest chyba zawsze ważne pytanie. Jeżeli materiał Wam się podobał, jak zawsze zapraszam do lajkowania, subskrybowania, czy dzielenia się linkiem ze znajomymi. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie to w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku już za tydzień.